Hey, hey, I'm on vacation every single day 'cause I love my occupation. Hey, hey.
Cześć, z tej strony K&K Wilqu. Witam w kolejnym odcinku z Pure Farming. A więc dziś trzeba się zająć zbieraniem pola. Nie pamiętam, która to maszyna. A co ja robię? Kombajn. Nie zauważyłam go. To co? Zbieramy sobie to pole, bo tutaj jest pole. Tylko zanim je zbiorę, to zobaczę może jak... A dobra, później zobaczę, jak wygląda tamto pole. A, kamera. Którą stronę sobie... A wezmę je, zbiorę sobie w drugą stronę, że stąd dotąd. Nie wiem, ono jest chyba w kształcie kwadratu w ogóle. Tu chyba różnicy nie ma z której strony. No i co, lecimy. O, takie będzie git. Już nie pamiętam, jak się tutaj steruje. Opuścić trzeba. No i F, żeby pracować. No, jeszcze w miarę pamiętam, jak się steruje. Jak się patrzę na dole, co piszę. To wtedy wiadomo, że pamiętam. <laughs> Co my tutaj w ogóle mamy? Jęczmień? A, jęczmień. Tym razem mi się nie powaliło. Jęczmień z żytem. O nie, ja ciebie muszę ściąć. Ciebie tu nie ma być, nie będę marnować pola. Kurde, nic tu nie widać. Jeszcze gdyby zrobili, żeby w lusterkach było widać. Jak się zrobili. No ja wiem, że tej gry już nie robią. No ale trudno, no. Mówi się trudno. Dobra konkurencja by była dla Pure Farming, tak na ogół. Bo gra jest bardzo fajna, fajną ma fabułę i nie wiem, czy Pure... Boże, nie wiem, czy Farming Simulator ma jakąś fabułę. Wydaje mi się, że nie ma, ale nie wiem. Niech ktoś mi napisze w komentarzu, czy Pure Farming... Boże święty, Pure Farming. Czy Farming Simulator ma jakąś fabułę? Bo ja tak szczerze mówiąc to nie wiem, czy ma jakąś fabułę, bo wiem, że Pure Farming ma fabułę, że jesteśmy wnuczkiem. Z tego co pamiętam, to jesteśmy wnuczkiem dziadka, który pracował na tej farmie i nikt z rodziny nie chce zajmować się polem i my jako jedyni, których dziadek uczył pracować na polu, przejęliśmy po nim to gospodarstwo, jak umarł, bo zostawił pusty testament. Z tego co pamiętam, to była taka mniej więcej fabuła. O, wezmę się tak bardziej ustawię. Ty, jak ktoś tam ogarnia się w cenach, to niech powie, ile taki w realu kosztuje taki kombajn.
Kombajn to jest? No ile kosztuje taki? To jest kombajn, bo ja się mylę. Ile on taki kosztuje? Znaczy taki nie za dobry, nie za jakoś zły, taki pomiędzy, co nie? Dobra, tu się tak ustawię. I F, i lecimy dalej. O, no i cudownie się, pięknie się ścina. I nie nagram Farming Simulator, bo nie mam miejsca na kompie. Tak, mam kompa zawalonego jak nie wiem. A mam w nim naprawdę dużo miejsca. Znaczy, mam dużo miejsca tu zajętego. I nie mam miejsca na to, chyba żeby mi się udało kupić na konsolę. Bo na konsoli sobie też, no bo mam też konsolę, a na PS4 da się nagrywać po prostu, że daje się taką opcję, się klika i po prostu zapisujesz to, co się nagrało. To być może nagram z konsoli, ale jeszcze nie wiem, to się okaże. No i sobie ścinam, ja później to popoprawiam te miejsca, w których nie zostało to zebrane, no bo jak już zostało posadzone, to trzeba wszystko jednak zebrać. Dobra. Lecimy sobie i tak myślę, że sobie zasadzę w drugim odcinku, drugim, trzecim odcinku, albo następnym po prostu. I sobie wezmę, zasadzę albo pszenicę, albo żyto, ale raczej pszenicę, bo nic innego mi się jakoś zbytnio nie opłaca. Jak na ten moment. No i też jeżeli ktoś ogląda w tym momencie, to niech wejdzie tam w sekcję komentarzy i jeżeli ogarnia Pure Farming, to niech mi napisze, jak się zakłada sady, bo nie mam pojęcia, jak się zakłada sady. Po prostu nie wiem. Ja tak pięknie zetnie. W ogóle w przyszłości, takiej troszkę dalszej, jak sobie kupię działkę, to chcę sobie zostać rolnikiem, ale nie takim rolnikiem, że będę zakładać pole, żeby sprzedawać innym, tylko tu bardziej będzie to wszystko dla mnie, żeby być samowystarczalnym. Po prostu. Samowystarczalną osobą. No i taki mam plan sobie na przyszłość. Mam nadzieję, że się uda. No ale działki są drogie, dlatego mam zamiar kupić sobie działkę w Bieszczadach, no bo w Bieszczadach można kupić sobie dużo hektarów za tanią cenę, to wiadomo, zależy w jakim miejscu w Bieszczadach, też trzeba sprawdzić, czy jest tam dojazd. Trzeba sprawdzić, czy Będzie można tam wybudować dom, bo jak jest na przykład ziemia klasy tam pierwszej i drugiej, no to wtedy nie można tam w tym miejscu budować budynków, bo jest to ziemia typowo rolnicza, na której nie można zmarnować kawałka ziemi, chyba że nie cała by była z drugiej i pierwszej klasy. Nie wiem, czy trzecia klasa to też chyba jeszcze są dobre gleby. No a szósta, no to wiadomo, już ta najgorsza, bo szósta klasa to jest, no, że tam się nic nie da posadzić i ta klasa głównie jest w górach właśnie. No i w przyszłym roku będę nagrywać tą serię, którą zaczęłam nagrywać, tam był taki wstęp, co będzie, jak będę nagrywać filmiki, jak kempingować w osobówce. Ja kempinguję w Touranie, chyba z 2009, Touran 2009, jakoś tak. No nie pamiętam, chyba z 2009 jest ten Touran. No, chyba tak. Albo z 10, już nie pamiętam do końca. No i sobie w nim kempinguję i tam będę pokazywać, jak wszystko zrobić, ale w tani sposób, nie że zasłony kupywać na Allegro za 500 zł, tylko no to taniej, dużo taniej. O, tu mi się tutaj napełnia ten pojemność tego. <laughs> A ja o tym zapomniałam. Tak sobie myślę, no ty, w końcu się miejsce skończy. Dobra, nie ma co dalej kosić, jadę już se to wysypać. No i dobra. No i teraz pewnie by się ktoś spytał, o co chodzi z tym. No tam piszę na dole. A tryb poruszania rurą, no to ciach. To jest taka rura, z której się wysypuje. Wysypuje się po prostu towar, że tak to ujmę. No bo to jest towar, ale no nie taki, o którym pewnie większość myśli. Dobra, no i załadujemy sobie na tą moją malutką przyczepkę. Nie wiem, to chyba się nie zmieści całość. No raczej nie. O Jezu. <laughs> Myli mi się w tej grze. Mylą mi się tu przyciski. O, chwila. Jaka malutka jest ta przyczepka. Ja nie umiem tu jeździć przyczepą, tym bardziej do tyłu. O, no. Czy do tego się będzie dało nasypać? <laughs> Nie wiem, zobaczę. Może tak. Ojoj, dziwnie tak z tej kamery. Zmienia się. Da się nasypać? Dobra, okej, jestem ślepa. To się nasypało. Nie mam pojęcia kiedy, ale się nasypało.
No. Jedziemy do tego... Boże, co to jest? Nie wiem, jak to się fachowo nazywa. No tutaj się wsypuje pszenicę. Dobra. Jęczmień 4%. O Boże święty, jak tego mało. <laughs> O nie. Dobra. To sobie zbiorę jeszcze tą resztę, co tutaj jest. 4%. Jezusie. Tutaj w ogóle da się chyba... Tutaj da się chyba zamawiać pracowników, z tego co pamiętam. Ale to nie, to było w tym. Farming Simulator. Ciekawe, czy tego będzie mogło wsypać. Ciach. O, wsypuje się. Boże święty, ślepa jestem jak but. Dobra. W grze jest 14. W prawdziwym życiu, no tak około 16, bo już się ciemno robi. W zimie to jest okropne, no tak szybko się ciemno robi. No ale jest śnieg. I to jest plus, chociaż w tym roku to nawet dużo tego śniegu było, jak patrząc na ostatnie lata. Patrząc na ostatnie lata, to dużo było tego śniegu. No ale na Wigilię, bynajmniej w mieście, w którym ja mieszkam, bo jeszcze nie mieszkam na wsi, za niedługo będę mieszkać, to w mieście, w którym mieszkam, no to tak niezbyt ma padać śnieg na Wigilię. Nie wiem, jak tam u was. Stój. Dobra. Lecimy dalej kosić. Plamka. Podejrzewam, że to ty się tam kręcisz. Plamka, przestań. No jak ja zawsze nagrywam, to one zawsze się kręcą w tym kołowrotku. Znaczy podejrzewam, że to plamka, bo ona się zawsze kręci w kołowrotku. I jakby ktoś nie wiedział, to są moje myszoskoczki. Mam ich aktualnie 7. Dosyć ciężkie są w utrzymaniu, no bo w końcu jest ich aż 7. No ale nie jest źle. Daję radę. Dobra, zbieramy sobie piękny jęczmień. Ach. Napiszcie w komentarzu, jak to u was pogoda. O tej godzinie, o której oglądacie akurat. Napiszcie godzinę, daty nie musicie pisać, ale napiszcie, jaka jest pogoda w tym momencie. U mnie, no, chmury na niebie, zachmurzenie ogromne, no i słońca już praktycznie nie ma. Jest tak, która jest? No tak z 16 ponad. Tak mi się bynajmniej wydaje. Dobra, koszę to. I jak skończę to kosić, to będzie koniec odcinka. Nie, w następnym odcinku obejrzymy sobie tamte poletko. Przestań pracować, halo. Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Co tu się odwaliło?
Czemu ja nie mogę przestać pracować? A bo tu dopiero po podniesieniu można. Czekaj, jak to? Coś mi tu nie pasuje. Dobra, wiecie co? Tyle pola mi zostało do zebrania. Już nie będę was nudzić. W następnym odcinku już pole będzie zebrane i będzie wywiezione wszystko tam. I zobaczymy, co się dzieje z drugim polem. Podlejemy je być może. Być może, nie wiem, sobie założę jakiś sad czy coś takiego. No więc do zobaczenia w następnym odcinku. Nie zapomnijcie wejść na mój kanał. Dziękuję za obejrzenie i na razie.
Hey, I'm on vacation. If you don't like your life, then you should go and change it. Hey, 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 I'm on vacation every single day, 'cause I love my occupation. Hey, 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 I'm on vacation every single day, every, every single day. Every single day, every.